W poniedziałek mecz z Unią Tarnów, przyjeżdża teoretyczny outsider, ale zakładam teoretyczny, bo tak naprawdę oni cały czas szukają przełamania.
No muszą gdzieś szukać tych punktów, tym bardziej mówię, no można powiedzieć, cofnąć się gdzieś tam w czasie o 2-3 miesiące, gdzie wszyscy widzieli Unię Tarnów w playoffach i nie idzie im ten sezon wybitnie jak do tej pory, ale na pewno walczą i starają się zrobić wszystko, żeby się pozbierać, także my nie nastawiamy się na tutaj, że będziemy coś tam łatwo pójdzie, bo jest Iversen, jest Tungate, są pozostali zawodnicy, także musimy być czujni od pierwszego biegu do końca.
Ciężko mi tutaj powiedzieć, bo nie wiem, jak oni tutaj będą sobie radzili ci zawodnicy w Ostrowie. Może być tak, że nie będą sobie radzili i wtedy będzie tak jak w Tarnowie, że nie będzie tego odczuwać nikt. A może być tak, że będą robili komplety, zobaczymy.
Twój zespół też cały czas gdzieś stara się złapać tą optymalną formę, bo zawodnicy miewają lepsze mecze, gorsze. Ostatnio Nikolaj i Oliver pojechali dobrze w Szwecji, wcześniej słabiej w Gdańsku. Cały czas gdzieś jeszcze są rezerwy.
Tak, tylko że no, możemy powiedzieć szczerze, że mamy siódemkę zawodników do jazdy, bo w miarę punktują juniorzy, cała piątka, jak nie jeden, to drugi, więc stąd też na razie to wygląda tak, że w najsłabszym meczu zrobiliśmy 44 punkty, więc może trochę pechowo. No, przegraliśmy te dwa mecze dwoma punktami, szkoda, bo bylibyśmy w zupełnie innej sytuacji, ale myślę, że w każdym meczu do tej pory i mam nadzieję, że pozostanie tak do końca sezonu, walczymy do końca, do ostatniego biegu i staramy się wyrwać tyle, ile tylko się da.
Nie odnosisz wrażenia, że jesteście troszeczkę niedocenianym zespołem tak w tej eWinner pierwszej lidze? Nikt na was praktycznie nie stawiał i teraz jesteście wiceliderem i cały czas u was nie jest aż tak głośno, jak może powinno być.
A niech nie będzie. Po ostatnim meczu, żeby było nas głośno i to będzie najważniejsze.